Witajcie, dziś otworzymy mega zestaw startowy z serii Jurassic World. Zestaw powinien zawierać jeden klaser, cztery saszetki z kartami, dwie karty z limitowanej edycji. Jest to nowość. Tutaj mamy tył yy, paczki. Dobrze, to zabierzmy się za otwieranie tego. Tutaj mamy jako pierwszy mamy klaser. Pięknie zrobiony. Tutaj mamy logo Jurassic World, producenta Panini. Tutaj mamy tył z czteroma raptorami z filmu. Tutaj mamy pokazane, jak możemy ułożyć swoje karty. Tutaj mamy właśnie, tutaj mamy miejsca na karty. Tutaj mamy kolejne podpowiedzi, jak ułożyć. To zabierzmy się za otwieranie saszetek. Tutaj mamy dwie karty limitowane. Taką i taką. To otwórzmy naszą pierwszą saszetkę. Czekaj. Naszą pierwszą kartą jest karta przedstawiająca mapę Isla Nublar. Jest to karta dwunasta. Mamy kolejną kartę. Jest to karta combo sto trzydziesta pierwsza. Tutaj mamy też kartę combo. Karta sześćdziesiąta ósma. Tu mamy jakieś dinozaury dwa. Tak, jest to też karta combo. czterdziesta siódma.
Mamy też kartę combo. Jest to karta dziewięćdziesiąta ósma. O, i do ładną kartą, naszą najlepszą z tej serii, jest karta metalowa sto czterdzieści siedem. Jest na nim Indominus Rex. Karta się pięknie świeci. Dobra, to przejdźmy do drugiej saszetki. Tą pierwszą kartą jest karta świecąca w ciemności. Mam pokazane, że jak naświetlimy, to w nocy będzie świeciła. Jest to karta dwudziesta szósta. Tu mamy na obrazku wejście do Jurassic World, w którym przebywali dwaj bracia. Mm. Mamy z filmu. Jest to karta czternasta. Tutaj mamy powtórkę niestety karty Indominusa Rexa. Karta także sto czterdzieści siedem. Mamy karty combo. Jest to karta sto ósma. Mamy także combo. Jest to karta osiemdziesiąta czwarta. Mamy zieloną kartę. Jest to karta sześćdziesiąta trzecia. Ukończyliśmy drugą paczkę, to zabierzmy się za trzecią. O, i także nam się trafiła karta świecąca w ciemności, tylko jakiegoś raptora. Karta dwudziesta. No nie no, trzecia powtórka Indominusa Rexa. Karta sto czterdzieści siedem. Tutaj mamy ogon roślinożernego dinozaura. Jest to combo, sześćdziesiąta pierwsza karta. Tutaj mamy pysk, że tak powiem, Indominusa Rexa. Jest to karta dziewięćdziesiąta druga.
Tu mamy chyba dokończenie naszej karty. Tak, ryby, tej dinozaura wodnego. Karta sto szesnasta. I tutaj mamy pokazane jazdę takiej kuli między dinozaurami. Tu mamy obraz z filmu, jak dwaj bracia siedzą w kuli. Karta trzydziesta. Dobrze, to zabierzmy się za ostatnią naszą paczkę kart. No nie, znowu powtórka, wejście do Jurassic, Jurassic World. Karta czternasta. Jest to pterodaktyl. Karta combo dziewięćdziesiąta siódma. Mm, też jakaś combo. Tak, jest to tył głowy T-Rexa. czterdziesta szósta karta. O, mam trzecią kartę świecącą w ciemności. dwudziesta siódma. Mamy jakieś dół raptora małego. I tutaj mamy odblaskowego, takiego metalowego raptora. Mhm. Dobrze. Dziękuję Wam za to, że otworzyliście ze mną mm, mój ym, zestaw startowy Jurassic World. Pomagajcie mi tworzyć kolejne odcinki, lajkujcie.